Siemano, z tej strony MajorRondel sześćset sześćdziesiąt sześć i dzisiaj nagrywamy Slendera. Gra podobnie, podobno e, totalnie rozwala umysł i jest podobno straszna bardzo. Oglądałem kilka let's playów, ale nigdy w nim nie grałem. Przekonajmy się, czy tak bardzo miażdży, czy tylko y, to są po prostu gadania innych osób. Dobra. Z racji niektórych rzeczy po prostu i pewnego doświadczenia w takich grach e, mało się boję, przynajmniej staram się, e, e, jakby to powiedzieć, staram się, żeby to nie, no, żeby się po prostu nie przestraszyć. Jedyne, czego się boję, to troszeczkę tego, że ten gość nie ma twarzy. Może jakiś patch powstanie? Kto wie. Dobra, idziemy. A w sumie biegniemy. Slender, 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 Blender, Blender, Slender, Blender i nie macie. Ha. Nie ma gnoja. Nie ma go w ogóle. I bardzo dobrze. O, domek. Jak znajdę w nim karteczkę, to zaraz się znajdzie. Musimy znaleźć osiem karteczek, ażeby przejść grę. O ile się się da w ogóle przejść. E, takie konstrukcje są genera- generowane randomowo, to znaczy losowo. I po prostu e, e, nie są jakoś tak na... No, nie da się przejść gry na pamięć. Po prostu w tym momencie albo trafisz, trafimy na cysternę, albo trafimy na jakieś inne rzeczy, albo jeszcze na inne rzeczy. O, ja w tym momencie na przykład trafiłem po prostu na domek. I też jest tak, że czasem się podobno, podobnież czasem się nie trafia na karteczki, które trzeba zbierać w tej grze. Mm. No dawaj. O, jest. Always watches, no eyes. Czyli ogląda mnie, mimo że nie ma oczu, tak? Spotkam go? Pewnie jak zwykle podczas pierwszego spotkania się przestraszę.
No, biegu się. Kurczę, zgubiłem się troszeczkę, nie wiem teraz, w którą, z której strony przyszedłem. Najprawdopodobniej z tej. No. Slender. Slender, Slender, Blender, Blender, Slender, Blender, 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 Surrender. Slender, nie macie. Jesteś lamusem, boisz się mnie. Slędziś. No Slędziu, gdzie jesteś? No chodź, o! Jak milutko. Ja nie wiem, nie rozgryzłem jeszcze tego, bo nie grałem w tą grę. Czy ta postać, czy też jakby, jakby ją nazywać, lepiej nazywać ją Slenderem, e, czy ona nas prowadzi do tych karteczek, czy po prostu się spawnuje randomowo, żeby nam uprzykrzyć życie i nas przestraszyć. Nie ogarnąłem jeszcze tego do końca. Eee, teraz bym coś powiedział, ale powiedziałem przed chwilą, że się nie będę bał, przynajmniej nie będę się starał nie bać. No ale to szczegół. No dobra, może powiem. Okej. Fuck. To idziemy dalej. Nie ma żadnej karteczki na cysternach. W dupie mnie mają. Cysterny mnie zostawiły. Olały mnie totalnie. Aha. No biegamy. Przepraszam, jeżeli są jakieś zakłócenia w eterze, ale nie jestem sam w pokoju. Po prostu na laptopie leci teraz film. To już nie moja wina. Jakiś hiszpański. A! Bardziej się przestraszyłem tego dźwięku. On znowu? Dobra, wydupiaj facet. Dobra, teraz już się będę coraz mniej go bał. O, a. On mnie goni. Hehe, zaraz cały czas tam stoi. Mam mnie w dupie. A ja przed nim uciekam. On idzie za mną, dobra. A może jednak się go troszeczkę boję? O, dobra nasza. Tylko żeby ten cwel nie przeszedł na drugą stronę. Błagam, żeby nie był za mną. A!
Kurwa. Ja pierdolę. Nie ma go w środku. Jak miło. Jest na zewnątrz, widzę go. Leave me alone. No, I don't leave you alone. Slender, Slender. Ups, przycięło się. Drugi film się wczytuje, znaczy druga część filmu. Skoro tak. Eee, idziemy dalej. To są? Tutaj mamy opcję zoomu, jak cyborg. A! Kurde. No i jednak nie sprawdziło się to, co powiedziałem. Jednak się go przestraszyłem. Czekajcie, przyjrzę mu się twa w twarz. Dam, da, da, dam, dam. On nie ma twarzy. Lol. Chwila. Czemu? A! Dźwięki są przerażające bardziej niż... Ale czemu on nie ma twarzy? Powiedzcie mi tylko tyle. Ma wszystkie kontury, ale nie ma twarzy. Chyba go... Chyba go bardzo rodzice nie kochali. Tak jak mnie. Tak jak pewnie większość osób powie. Da, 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 da. Dam, da, da, dam, da. Ups, dobra, nie mów, zaraz przegram grę. Póki go nie ma przede mną, jest okej. To znaczy, że w dobrą stronę idę. Tak mi się wydaje. Przynajmniej. Gdzie on? Ups. Cały czas ze mną podróżuje. A może coś upuściłem? I on chce mi pomóc? Nie wiem. Ale gówno mi zrobi, nie dotknie mnie. Nie może podejść tak blisko. Zostałeś źle oskryptowany, mój przyjacielu. A gdzie ty jesteś? Ej, gdzie on jest? Zgubiłem się. Fuck! A nie, nie, to z... Dobrze, dobrze, już, już idę, już idę. Przepraszam, kolego, przyjacielu. Czy jesteś pewien, że w dobrą stronę? Fuck. To znaczy, że jest gdzieś obok. Nie widzę go. I tu jest problem. Jest gdzieś blisko, ale nie widzę go i tu jest problem. Czekaj, patrzę cały czas w górę. O, o. To znaczy, że mam jednak iść w drugą stronę. Chyba. Znowu będzie to down. O.
Aha, w ten sposób mam tutaj dróżkę taką. Z drzewek. Znaczy... Ups, dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Jeżeli bardzo nie lubisz, jak się na ciebie patrzę, to przepraszam. Ja jestem człowiekiem pokojowym, więc... No, szybciutko. Gdzie jest reszta karteczek? Wpadłem do lasu. O, jest, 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 jest. Don't look or it takes you. Aha! Dobrze, ale nie musisz mnie zabierać, kotuś. Ta muzyka. Nie dość, że uderzeniem basu, to jeszcze co chwilę te jęczenia, jak od alienów ze statku, jakby lądował spodek. Koniec mapy, wytyfy. Eee, dobrze. To może... Eee, dobrze, dobrze, dobrze. Przepraszam, przepraszam. Najmocniej przepraszam. Eee, ta gra, jak już się z nią zaznajomisz. Dobra, jest straszna. Potrafi być straszna, przepraszam. Chyba. Jeżeli spodoba wam się ten filmik, to powiedzcie, bo mm, zastanawiam się, czy nie zrobić taką serię horrorów różnych po kolei. Niektóre może na kilka odcinków, o może Fear. Dobra, o, to jest przereklamowany te, temat, ale na przykład S C P, Stalker, chociaż to nie jest taki horror, bardziej to jest bardziej to jest taki no R P G, o Fallout, chociaż to też jest R P G, zdecydowanie R P G, ale ma takie ma takie momenty horrorystyczne, można by było powiedzieć, no ale jeżeli wam się spodoba, to chętnie nakręcę więcej filmików. Dla mnie to będzie też motywacja. Kon- Zapiszcie w komentarzach, co, co, co źle robię. Kamienie. Aj, kamienia. Wiem, przereklamowane mainstreamowe. No ale... No, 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 no. Oh yeah. cztery na osiem. Szukam dalej. Aaaa! On był pół metra za mną. Nie, nie, nie. Proszę, proszę, kotuś. Mam... Błagam. Ja rozumiem, że możesz być zły, że to twój teren, ale daj mi znaleźć te karteczki, ja stąd wydupiam.
Jest druga w nocy, zarobiście. No szybciutko, szybciutko. Zaraz jeszcze mi się, jak, jak mi się skończy miejsce na nagrywanie, to się po prostu wkurzę. O, nowy film się wczytał. No szybciutko. Ale przecież... No. Wystarczy, że troszeczkę odkręcę kamerę, już wiem, że mnie goni. Nie ma go! Uh. Fuck. Przestraszyłem się drzewa. Zarobiście. Chyba. Chyba tędy nie powinienem iść, tylko tędy. Te momenty te z basem, żeby dostosować moje tętno. Żeby, żeby było mi bardziej, żeby było mnie łatwiej przestraszyć. Jak ja to kocham. Ej, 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 ej! Gdzie jesteś? No dobrze! Nie patrzę się, nie? A jak wyłączę kamerę. Nie ten cwel. Nie widziałem go? Chyba nie. To było nie... Dobra. Wiem, że mam taki odgłos jak jelcz podczas samostartu, no ale... Chyba mu się nie, nie podoba, że tutaj chodzę. Drzewo. Stare drzewo, dobrze. Tutaj też będzie karteczka na pewno. Tak mi się wydaje. On będzie podchodził coraz bliżej mnie, no nie? Dobrze, ja się nie patrzę w ciebie, tylko na drzewo. Fuck. cztery na osiem kartek. Ups, przepraszam. To może tyle na dziś. A, no to widzicie mój wynik. Jeżeli podoba wam się mój filmik, to jest taki pierwszy mój let's play, czy, czy, czy jakby to nie nazwać. Jeżeli wam się podoba, to zasubskrybujcie, albo nie wiem, polubcie filmik. Jeżeli wam się oczywiście podoba, bo jeżeli nie, no to wiadomo, że tego się nie robi. Ja, ja przynajmniej, ja wyznaję, że tak powiem, zasadę, że nie powinno się żebrać o łapki w górę i inne takie rzeczy. No cóż, żegna się z wami MajorRondel sześć sześć sześć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Fuck, ale to straszne.
Miller, put the dinosaur down. It's go time. Miller, stop playing around.